Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony saladkutwa. Dzisiaj zagramy sobie znowu w The Walking Dead. Tak jest. No i cóż, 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 cóż. Kurczę, te radio chyba zwabiło trochę zombiaków. To było głupie. A te zombiaki są mega zryte na bani. <laughs> Naprawdę zryte na bani w stu procentach. No, znowu zero animacji, z, kurczę, uderzenia mnie, a jednak... A jednak mnie uderzają. Dobra, kierujemy się tutaj w tą stronę, gdzie oni chcą. No, tym razem się nam udało zabić tutaj na strzała. W sumie jeszcze bym się przeszedł do tego budynku tu po lewej i zobaczył, może tam się da wejść. Może znajdę tam te baterie, które tam chciał ziomek. Byłoby bardzo miło. No, niestety nie da się wejść. Wszystko oskryptowane. <laughs> Nie ze mną taki numer. Dobra, tam nie, nie pojedziemy sobie chyba. No cóż, no w takim razie biegniemy. Nie ma czasu do stracenia. No właśnie to jest takie posrane, że czasami zabiję ich, a czasami nie. No. Tak powinno się zawsze zabijać zombie. Zauważyłem, że wystarczy jeden silny i dwa słabsze, żeby zabić. Świetnie się to sprawdza, <laughs> jak widzicie zresztą. Bardzo fajnie się je w ten sposób zabija.
A to frajer. Okej, dobra, jestem z powrotem. Tutaj kolega prosił mnie, żebym pomógł mu w pewnej ważnej sprawie, także musiałem na chwilę wyłączyć. Może to niezbyt profesjonalne podejście, że nie wyłączyłem telefonu podczas nagrywania, ale wybaczcie mi to. No, to jest tak wkurzające. Te zombiaki są tak beznadziejne. To już mój ostatni w sumie leczący.
Feel better already.
Silny jestem, <laughs> muszę przyznać. Dobra, to wszystko jest martwe na szczęście. Ale przejdziemy się tutaj jeszcze po tym wszystkim, zobaczymy, czy tutaj czegoś nie ma. Gin, szmato. Dobra, spróbujemy wejść do tego pokoju. Czy pokoju tego domku. Dobra, nic tam niestety nie było. Także będziemy szukać naszego wujka. Znaczy, w sumie nie naszego wujka, ale będziemy szukać wujka. Trzeba szybko się... O, myślałem, że tamten jest żywy. Na szczęście nie był. Pamiętajcie, strzeżonego Pan Bóg strzeże, także... Martwią mnie te zombiaki tutaj. Mam nadzieję, że tego nie otworzą. Muszę się kierować gdzieś tu. On musi być gdzieś tutaj w środku.
Hope you still got that Jenny key on you, Les.
Tu gdzieś coś dzwoniło.
That's it. Big thanks.
Aha, dobra, mamy klucze. Nie ma szans, że ja stąd ucieknę. Tak czuję. Wow.
Dobra, biegniemy. Mam w dupie te wszystkie zombiaki, co są za mną. Chociaż w sumie nie ma ich tak dużo. Spróbuję się nimi zająć. Jest je dosyć łatwo w sumie zgubić, trochę to marnowanie. <clears throat> No, tak na moje oko czasu, aczkolwiek no trudno. Teraz postaram się troszeczkę bardziej, że tak powiem, ostrożnie podejść do sprawy. Ciekawe, czy do tego posterunku policji da się wejść, jeszcze tego nie próbowałem.
No, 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 don't use that key yet. Come here first.
Mam się tam kierować, tak?
Hey, you got him running! Hands up!
What the f... Fuck. Co się stało z tym ziomkiem, to nie wiem.
Come on, come on.
No dobra. Bierzemy naszą...
We gotta go.
I spierdalamy stąd! <laughs> Mam nadzieję, że to się nam uda. Fuck. Fuck. No i god damn, padłem. Jak to sprytnie zrobić, żeby przeżyć? Kurczę. Tego nie wiem. Dobra, pomyślmy. To trzeba jakoś taktycznie do tego podejść. Nie spodziewałem się, że gra ta będzie czegoś takiego ode mnie wymagała. Ach, dobra. Zanim odpalimy tam to coś, spróbuję najpierw wejść na posterunek policji.
Chociaż wiem, w sumie wiem. Pójdziemy tam na górę, może po tej drabinie. Może to się uda. A ciekawe. Aj. Dobra, to się nie uda.
Heads up! That racket's drawing him in!
Dobra, najpierw spróbujemy zabić te wszystkie zombiaki, co będą tutaj w okolicy. W okolicy? Sorry. No to po mnie. <laughs> Z takim hapekiem to nie mam szans. What the fuck? God damn. Zabiły mnie. Tak. Jeszcze raz. <clears throat> Teraz jest, jest ich jakoś dużo więcej niż przedtem. Nie wiem właściwie, czego to jest wina, ani sprawka. No fuck. Jak on mnie trafił.
Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on.
Dobra, czysto.
Come on, come on. Gotta go!
A teraz musimy uciekać. Fuck! Czy to nie jest przesada? No i kurde, no. Rozumiem do trzech razy sztuka, ale do czterech? Przesadzili, kurczę, moim zdaniem przesadzili. Tutaj powinny te zombiaki na strzała spadać przynajmniej, albo w jakiś porządny sposób powinno być to odwzorowane właściwie. A nie w tak beznadziejny jak tutaj.
Heads up! That racket's drawing him in!
Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Gotta go!
Teraz w dupie mam tam wszystkie zombiaki, które tu będą.
Fuck! This shit. Zmieniam na broń palną, bo to nie ma czasu na zabawy. W kotka i myszkę. Mam nadzieję, że ziomek mi w jakiś sposób pomoże. O kurde.
Huh. Power's out.
Fuck this shit. Dobra, nie powinienem był tego otwierać w ogóle. Ale dobra, mam już jakiś plan mniej więcej, jak tutaj wyjść stąd. Hmm. No zobaczymy.
Hey! You got him running! Heads up! That racket's drawing him in!
Come on, come on. Gotta go!
No i teraz mam po prostu wszystkich w dupie. Nie idę tam na górę, bo to jest w sumie śmierć. No fuck!
Better already. Not bad.
Dobra, nie ma szans. Patrzcie ich, kurwa, tyle jest, że to jest...
Nie, to się robi bez sensu powoli. <clears throat> Jak ja mam to przeżyć? O, to jest pytanie. To jest dla mnie wielka niewiadoma. To jest wręcz niemożliwe.
Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Gotta go.
Jak tu nie ma innej drogi w sumie. Tędy przejść się nie da. Chociaż w sumie nie wiem tego. A może się da? Nie, nie da się. Fuck! Pomysł mam w sumie jakiś tam mały. Zrodził mi się w głowie. Co to za deszcz, kurde? Nie, mi się wydaje, że trzeba iść tam na górę jednak. Albo tędy.
Huh. Power's out. Now what you think I'm doing, Jess?
Wow, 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 wow. Udało się, patrzcie, udało się! Fuck yeah!
And start the damn truck.
Fuck yeah! Biatch! Fuck yeah! <laughs> I dobra, także tutaj się z wami pożegnam. Do zobaczenia, na razie, cześć!